Serdecznie zapraszam Państwa na konferencję, która odbędzie się trzydziestego pierwszego marca w Collegium Juridicum Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Będzie ona dotyczyć podsumowań na temat dziesięciolecia członkostwa Polski w Unii Europejskiej, a także piętnastolecia włączenia dorobku prawnego Schengen do prawa Unii Europejskiej. Konferencja jest objęta patronatem honorowym Przedstawicielstwa Komisji Europejskiej w Polsce. Jednocześnie wiąże się z prezentacją monografii pod tym samym tytułem co konferencja, z udziałem wielu wybitnych przedstawicieli polskich uniwersytetów. Konferencja będzie podzielona na dwa panele, które będą okazją do podsumowań doświadczeń Polski z perspektywy Polski dotyczących właśnie członkostwa w Unii Europejskiej, a także członkostwa w strefie Schengen.